Do oglądania jubileuszowego 100. odcinka Faktów Czwórki zapraszają wszyscy redaktorzy, którzy prowadzili naszą telewizję. Natalia Wasi,
Oliwia, Emilia Polak, Madzia, Julka, Agnieszka.
Pierwszą prezenterką Faktów Czwórki była Ania Orłoś. Pomagała jej Dominika Gucwa.
Bardzo się cieszę, że mogłam przyjść na ten 100. odcinek i przypominam sobie ten pierwszy. Zresztą zobaczycie sami.
Witam w Faktach Czwórki. Nasz pierwszy odcinek. W programie będziemy przedstawiać wydarzenia z życia szkoły, wywiady i informacje.
Minęły już ponad 2 lata, jak Ania ukończyła naszą szkołę. Bardzo mile wspomina czas nagrywania pierwszych odcinków Faktów Czwórki. Teraz rozwija swój talent aktorski w klasie o profilu teatralnym. Życzymy jej sukcesów i w wolnych chwilach zapraszamy do odwiedzania nas.
Dzisiaj jesteśmy na pikniku rodzinnym przy naszej szkole. Nasz 100. z kolei odcinek, ale pierwszy nagrywany na takiej imprezie. Przypominamy Wam krótką historię naszej telewizji.
Przygoda z naszą szkolną telewizją rozpoczęła się 2,5 roku temu. Pierwsze odcinki nagrywane były w kantorku WF-istów. Redagowanie Faktów Czwórki sprawiało pierwszym redaktorkom wiele przyjemności. Z czasem fakty przyciągnęły coraz więcej chętnych gotowych do realizacji programów. Takim oto sposobem nasza ekipa liczy teraz ponad 10 osób. Jest to jedyna szkolna telewizja internetowa w naszej okolicy, którą realizują uczniowie, przekazując cotygodniowe wydarzenia z życia szkoły. Ta nowatorska działalność nie tylko promuje, ale i uwiecznia pracę szkoły.
W każdym odcinku pokazywaliśmy ważne bieżące wydarzenia z życia szkoły.
Byliśmy wszędzie tam, gdzie działo się coś ciekawego. Pokazywaliśmy szkołę taką, jaka jest, naprawdę. Pokazywaliśmy dni otwarte szkoły, wszystkie uroczystości. Dzień Dziecka, Dzień Patrona Szkoły, Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, Andrzejki, Jasełka, Karnawał.
Prezentowaliśmy osiągnięcia uczniów w różnych konkursach
Przeprowadzaliśmy wywiady z uczniami, którzy osiągali wysokie wyniki w konkursach z różnych dziedzin. W pierwszym roku naszego nagrywania mieliśmy wielu laureatów w konkursach matematycznych. Test Matematyka Plus, Kangur, konkurs matematyczno-przyrodniczy. Największe sukcesy odnosiły w nich Aleksandra Byra i Joanna Nowak. Rozmawialiśmy też z laureatami innych konkursów. Konkursu biblijnego Jonasz, konkursu Asy z trzeciej klasy. Uczniowie naszej szkoły co roku zdobywają wysokie miejsca w konkursach z różnych przedmiotów.
Interesowaliśmy się także osiągnięciami artystycznymi w dziedzinie plastyki, muzyki i tańca.
Pokazywaliśmy wiele osiągnięć z konkursów artystycznych. Nie sposób wymienić tu wszystkich, więc pokażemy krótki materiał filmowy.
Przekazywaliśmy dużo informacji o zawodach sportowych.
Największym osiągnięciem sportowym jest dla naszej szkoły zdobycie złotego medalu w Mistrzostwach Polski w sztafecie szwedzkiej dziewcząt. Emocjami z tych zawodów mogliśmy podzielić się z Wami poprzez Fakty Czwórki. Cieszymy się, że największe osiągnięcia sportowe naszej szkoły zbiegły się z dokumentowaniem wydarzeń przez szkolną telewizję.
Czwórka Oświęcim na pierwszym miejscu kończy ten bieg na
A przede wszystkim promowaliśmy naszą szkołę. Dbaliśmy, by się rozwijała. Zaskutkowało to zdobytymi certyfikatami.
Nasza szkoła należy do klubu przodujących szkół. Podczas ceremonii otrzymania tego certyfikatu mogliśmy pokazać innym szkołom naszą szkolną telewizję. Uwieczniliśmy w Faktach Czwórki moment przywieszenia tablicy Szkoła Odkrywców Talentów. Pokazaliśmy wtedy uczniów, dzięki którym otrzymaliśmy ten certyfikat. Ostatnio byliśmy po odbiór certyfikatu nadanego przez Wojewódzką Komendę Policji w Krakowie. Szkoła promująca bezpieczeństwo. Więcej na ten temat podamy w odcinku specjalnym. Jesteśmy jedyną szkołą podstawową w powiecie, która otrzymała ten certyfikat.
Robiliśmy reportaże z klasowych wycieczek i zielonych szkół.
Sami dobrze wiecie, że pokazujemy relacje z waszych wycieczek szkolnych, do których materiał przynosicie sami. A z kamerą w zeszłym roku szkolnym mieliśmy możliwość odwiedzić was na Zielonej Szkole w Jarosławcu, jak również przywitać po powrocie z Białej Szkoły z Soli, co zbiegało się z jubileuszowym odcinkiem. Otrzymaliśmy wtedy od was kwiaty i upominek.
Dużym zainteresowaniem cieszyło się prezentowanie naszych pupilów pod hasłem Zwierzęta są jak ludzie, czują.
Dużym zainteresowaniem cieszyła się akcja Zwierzęta są jak ludzie czują, podczas której uczniowie przedstawiali swoich pupili, opowiadali, jak należy opiekować się psami, kociakami czy chomikami. Pokazaliście, że zwierzęta są waszymi przyjaciółmi. Dużo o nich wiecie i wspaniale się nimi zajmujecie.
Nie sposób przypomnieć wszystkiego, ale chcemy zapytać uczestników pikniku, co najbardziej utkwiło im w pamięci. Zapraszamy do wystąpienia przed kamerą.
Podobały mi się wszystkie odcinki Faktów Czwórki.
Najbardziej w Faktach Czwórki podobają mi się przeróżne konkursy.
Bardzo podoba mi się, że przez Fakty Czwórki dzieci mogą się dowiadywać, co się dzieje w szkole. Najbardziej w Faktach Czwórki podoba mi się, jak dzieci robią przeróżne rzeczy, czy na przykład składanki z origami.
Najbardziej mi się podobało w Faktach Czwórki, że każda redaktorka miała dostęp do wizji.
Najbardziej mi się podobał odcinek Faktów Czwórki, w którym było nagrywanie przywitania roku szkolnego.
Bardzo mi się podoba szkolna telewizja Faktów Czwórki.
Ostatnio oglądałam odcinek, w którym był otwierany plac zabaw.
Podobają mi się wszystkie wydarzenia z szkoły we wszystkich Faktach Czwórki.
Ja bym chciała pozdrowić rodziców, bo oglądają Fakty Czwórki.
Oglądałam ostatnio w Faktach Czwórki wycieczkę naszą na kiełbaski, co mi się bardzo podobało.
Mi się najbardziej podobało, jak oglądałam nasze biegi.
Najbardziej mi podobał mi się odcinek, w którym sprzątamy świat.
Podobał się odcinek Faktów Czwórki z Zielonej Szkoły.
Najbardziej mi się podobało, kiedy były drugie urodziny Faktów Czwórki.
Oglądam Fakty Czwórki i lubię, kiedy występuje nasza klasa.
A teraz zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcia.
Cieszymy się, że mogliśmy ten wyjątkowy, 100. odcinek prowadzić w tak miłej atmosferze. Zapraszamy, oglądajcie nas. 100. odcinek Faktów Czwórki prowadziła Natalia Wasik.
Oglądajcie naszą szkolną telewizję Faktów Czwórki!